Chatbotize jest rozwiązaniem typu Software as a Service, które pozwala klientom budować chatboty do marketingu, sprzedaży i wsparcia klienta z gotowych do użycia modułów. Zespół PKO Banku Polskiego poznaliśmy podczas hackathonu, braliśmy tam właśnie udział w wyzwaniu banku. Wygraliśmy ten hackathon, zobaczyliśmy, jak super współpracuje się z PKO Bankiem Polskim i postanowiliśmy przejść ścieżkę Let's Fintech i w ten sposób rozpocząć współpracę komercyjną z bankiem. Pomagamy bankowi oswoić technologię chatbotów. Zaczęliśmy od wdrożenia dwóch chatbotów na wewnętrzne wydarzenia. Z jednego z nich skorzystało kilkaset osób i obsłużył 10 tysięcy zapytań użytkowników.
Opracowanie tego typu chatbotów nie byłoby możliwe bez zastosowania najnowszych osiągnięć technologii. Używamy algorytmów NLP, czyli Natural Language Processing, które pozwalają nam rozumieć mowę ludzką i na podstawie tego wnioskować, jakiego typu odpowiedzi powinniśmy udzielić.
Teraz wspólnie z bankiem rozwijamy chatbota, wirtualnego asystenta, który na stronie odpowiada na pytania użytkowników, którzy chcą dołączyć do programu.